Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Dzisiaj przychodzę z trochę innym filmem niż zwykle, chociaż myślę, że takich filmów powinno się tu pokazywać znacznie więcej, pojawiać znacznie więcej. Przychodzę do Was z zielonością wszelkiego rodzaju, a chociażby taką. Po prostu zrobiłam duże zakupy w kilku sklepach ogrodniczych, lokalnych, dyskontach. No, miałam jakąś fazę na roślinki i chcę się z Wami podzielić właściwie chyba częścią tych moich tutaj zdobyczy ogrodniczych, bo część już jest za mną wkopana, na przykład renety, wkopałam czereśnie. No ale kupiłam bardzo dużo po prostu roślin. To zacznę może od wysokich tonów. Słuchajcie, kochani, kupiłam kamelię. Będę Wam pokazywała na tych wszystkich mediach społecznościowych, jak sobie radzi. To ma być taka właśnie i trochę mi przeszkadza fakt, że jest czerwona, więc szukałam dalej i znalazłam jeszcze jedną kamelię. To jeszcze będę odkładać tak mało elegancko. Właśnie taką, chanelowską. Nie wiem, czy tu widać. O tak, taką białą. To jest oczywiście sadzonka. Spróbuję teraz na Waszych oczach delikatnie ją wysunąć, bo wygląda bardzo, bardzo krucho, powiem Wam szczerze. No, spróbuję za listek chwycić. Ups. Podobno roślinki można chwytać nie za łodygę, tylko za listek. Tak gdzieś widziałam w jednym z filmików. To tu już może tak, żeby później, żeby nie... O, tak, zobaczcie, jak świetnie wygląda ta biała. Piękna, lśniąca, zobaczcie, jakie ma lśniące liście kamelia. No jestem ciekawa, jak wyrośnie. Podobno trzeba ją uprawiać w ten sposób, że trzyma się w doniczce i na zimę chowa się do domu. Podobnie postępuje się z tuberozami i zobaczcie, tutaj już mam posadzone tuberozy. To akurat nie jest nic, co kupiłam, ale chcę Wam pokazać coś, co po prostu rośnie u mnie w domu. A tak wygląda cebulka, która podobno nie jest jakąś idealną. Podobno ma nie zakwitnąć, ale ja jestem przekorna, więc i tak wsadzę je do ziemi, bo według mnie one będą, przynajmniej za rok z tego się rozwiną duże cebulki. Więc część wsadziłam do doniczek, część włożę do gleby. Zobaczymy, co wyjdzie. Będę Was informowała na bieżąco, jak tam sprawy tuberozowe. Wy możecie cebulki tuberozowe jeszcze gdzieś w internecie kupić i do doniczki już można było do marca wsadzać, a do gruntu właśnie jak się skończą przymrozki. Podobnie jeszcze mają się sprawy właśnie z liliami. Lilie. Kupiłam tych lilii naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, tyle tego, w różnych kolorach. Będzie po prostu tych lilii tutaj wysyp. To było ze sklepu ogrodniczego naszego lokalnego, tutaj z Biedronki. Także takich nakupiłam różnych różności zielonych. Oczywiście taki dodatek polecam do oznaczania, co jest w doniczce, co tam gdzie rośnie. No oczywiście tych sadzonek jest wiele. Słuchajcie, tak.
Wiem, że byłam oskarżana o to, że moja róża centifolia to jest róża pomarszczona, więc kupiłam wreszcie różę pomarszczoną. Ale tak trochę, już miałam raz zasadzoną, ale w takim miejscu, że nieszczęśliwie za bardzo tam się jej po prostu tam powodziło, więc róża pomarszczona. No jest tego trochę. Ona potrzebuje trochę miejsca. Powojnik. To na przykład na płot, jak ktoś chce zasłonić i jeszcze mieć troszeczkę miłego widoku dla oka. Róże różne kupiłam, to już próbowałam wyjmować, ale włożyłam do wody. Słuchajcie, polecam Wam. W tamtym roku posadziłam morwę białą. W tym roku dokupiłam morwę czarną. Białą już też posadziłam zresztą, ale tam właśnie na lawendzie. I coś, co było 10-centymetrową gałązką, albo taką właśnie zaraz Wam pokażę. W tym roku ma już 1,5 metra. Kupiłam taką tą morwę w tamtym roku. W tym roku ma 1,5 metra i z 5 takich głównych konarów odchodzących do góry i mnóstwo gałązek. Troszkę przymarzła teraz przy tych przymrozkach, ale widzę, że jak to się mówi, odbija. Lubię takie rzeczy retro, morwa, ale też takie retro. Kalina, ona się chyba nazywa, nie, ona się inaczej nazywa, bo ta kulista ma taką roboczą nazwę boule de neige, czyli kula śnieżna. A tu jest nazwa inna. Może tych nazw jest więcej, może są jakieś podnazwy, podgrupy, także takie roślinki tradycyjne też bardzo lubię, także od kamelii, tuberozy aż po kaliny i jakieś takie morwy trochę zapomniane. Oczywiście róże. Już jedną różę wkopałam, taką też kupiłam, bardzo mi się podoba. Zobaczymy, czy w ogóle znajdę miejsce, bo tak naprawdę ja mam jeden problem. Tutaj w ogrodzie nie mam miejsca, wszystko rośnie pod drzewem. O, taką wkopałam sobie gdzieś pod płotem. Powiem szczerze, że tam w tej Biedronce już była taki marny wybór, no nie chodziłam za często na zakupy, ale była jakaś promocja. O, to jest puste pudełko po tym, co wkopałam tam gdzieś na lawendzie. I tu morwa biała, taka, którą tu mam niedaleko mnie, 2 metry rośnie właśnie ta. Podobna, albo ta sama, taka sama. O, taka sama morwa biała. No a jedną z róż już wyjęłam i wsadziłam do wody, żeby się troszeczkę wzmocniła, bo tak coś źle wyglądała, te pędy. To będzie chyba ta czerwona. Chyba już będę dzisiaj wkopywać. I wszystko już muszę porządnie zaopatrzyć, bo naprawdę te roślinki wymagają pielęgnacji. Podobno kamelia nie lubi być przesuszona, więc tu macie tą czerwoną. I ona ma chyba coś w rodzaju pąków, albo to są zawiązki z liśćmi. Zobaczcie, zaraz wam tu pokażę. No, liście jakby rdzewieją od spodu, ojojoj. No to będzie chyba chimeryczna roślinka, o którą trzeba będzie bardzo zabiegać. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale ona od spodu ma coś takiego rdzawego. Trochę to zaczęło, jak to dotknęłam, wyglądało mi to na jakąś plamę. No to tak, pokazałam Wam lilię, to jeszcze raz Wam pokażę. Aha, nasiona, słuchajcie, no nasion to ja kupuję zawsze bardzo dużo.
Różne rodzaje szpinaków, pietruszka naciowa, pietruszka zwykła, oregano greckie, mięta pieprzowa, cząber ogrodowy, oczywiście sałaty, czyli na zielono. Kilka rodzajów. Sałatę pekińską kupiłam, chcę mieć swoją, bo chcę w tym roku kimchi narobić, także już trochę późno na wysiew sałaty, nie. Kapustę pekińską się wysiewa w kwietniu, maju, czerwcu i lipcu. No i co tam jeszcze mam? Dynia, Hokkaido. Taka modna ostatnio odmiana. Także możecie, słuchajcie, nie musicie mieć ogródka, żeby sobie kupić nasiona i coś sobie wysiać. Zobaczcie, zaraz wam coś pokażę. W tej niepozornej doniczce też wysiałam, także też możecie wysiewać do ładnej doniczki, tam ją ładnie no, wyczyścić, nie tak jak ja już wzięłam jakąś z ubiegłego roku i wzięłam ziemię z Biedronki i wsypałam co? Nasiona kopru. Także koperek spróbujcie wysiewać sami. Ja w tamtym roku też wysiewałam, słuchajcie, maciejkę. I miałam ją chyba jeszcze niedawno zieloną, chyba z miesiąc temu. W tunelu foliowym wytrzymała tyle czasu. Także możecie takie rzeczy po prostu prowadzić i polecam właśnie lilie, jakieś takie frezje. Frezje świetnie się podobno prowadzi w doniczkach. Lilie, frezje, właśnie tuberozy. Próbujcie takich małych eksperymentów ogrodniczych. Wcale one nie muszą wam tak do końca się udać, wyrosnąć. Po prostu obserwujcie, analizujcie sam fakt, że to gdzieś tam rośnie. Różnie bywa, czasem się przeleje, czasem przychodzą pasożyty. Ileś roślin bywa tak, że trzeba zmarnować, zanim się osiągnie ten sukces taki idealny, taki o jakim się marzy, jakimś z ogródka, z obrazka. No to jeszcze Wam pokażę już na zakończenie parę innych rzeczy, które kupiłam do ogrodu. Ziemię do kaktusów. Muszę się Wam pochwalić, chyba się pochwalę w osobnym filmie, ale zakwitł mi kaktus. Kaktus mi zakwitł, o którego w ogóle nie dbałam, który gdzieś tam leżał sobie taki biedny, zaniedbany. Być może to jest sukces. Mówiła mi jedna z osób, która ogląda moje filmy, że najważniejsze, że nie było mu za mokro, bo było mu bardzo, bardzo za sucho. Kupiłam też ziemię do storczyków, także też będę przesadzać. Słuchajcie, bo mam taki storczyk, to też ładnie sobie radzi, już u mnie siedzi od roku. Także tak była taka ostatnia saszetka z takimi granulkami, które się na wierzchu doniczki chyba wysypuje. I jeszcze chcę Wam pokazać rzecz taką, która Was zapewne zdziwi. Nawóz kurzy, tak zwany kurzyniec w proszku. Także odkładam to na bok. Oczywiście nie można prowadzić ogrodu bez narzędzi. Ja, słuchajcie, regularnie już od kilku lat kupuję takie piły do przycinania, bo w tym roku bardzo ostro karczuję ogród. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to wygląda, z tyłu miałam taki ogromny żywopłot na chyba 2,5 metra. Ścięłam go w połowie wysokości, to jest liguster. No teraz to trochę okropnie wygląda, więc taką jedną piłę i drugą już zamęczyłam. Piły Fiskarsa były niezłe, powiem szczerze, ale one u mnie, jak widzicie tutaj do przycinania drzew jest dużo, starczają na rok, więc jak zobaczyłam, że w popularnym dyskoncie jest taka, jakoś tak się ją zamyka, to wzięłam. Wczoraj już robiłam pierwsze testy, I no wyglądają dobrze, no ale tak, ta kosztuje 12, tamte 100 ileś, więc nie spodziewam się cudów, ale jak mi starczy na sezon albo na przycięcie iluś tam tych krzaczków, to będzie dobrze. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. W sklepie ogrodniczym nawet można kupić kuwety. Ja właśnie też kupuję kuwety. Nasadziłam, to jest taki właśnie rodzaj miski, do której się wkłada, na przykład jak macie sadzonki z pomidorami, to po prostu zamiast gdzieś to tam, albo doniczki różne wkładacie do tej kuwety. Łatwiej się to przynosi, bo to jest sztywne. Także ogród, sklep ogrodniczy to jest ostatnio jedno z moich ulubionych miejsc, gdzie najczęściej przebywam. Jeśli też uprawiacie, prowadzicie ogród, to dajcie znać, może macie jakieś rady dla mnie, bo ja nie jestem ani ogrodnikiem, nie jestem ani rolnikiem. To wszystko, co robię, to jest po prostu taka pasja i jednocześnie taka próba poszukiwania właśnie te tuberozy. Nie znalazłam nigdzie informacji, jak uprawiać, ale teraz już wiem, już właściwie mogłabym innym udzielać porady. Jeszcze Wam powiem, że tu są 3 cebulki, także jeśli jakiś z tematów, z wątków, które dzisiaj poruszyłam, Was zaciekawił, to dajcie znać. Ja tak myślę o zrobieniu filmu o tym, jak się tuberozę uprawia, bo już mam tuberozę jak kwitnie, mam już dużo cebulek, trochę sfilmowałam nawet w trakcie wsadzania do tych doniczek, także mogę zrobić taki film. Jak uprawiać tuberozy, to by była taka moja porada. A jeśli macie dla mnie jakieś rady, co poprawić, co zmienić, to ja jestem bardzo, byłabym wdzięczna. Trawnik, który widzicie za mną, jest nieidealny, bo tutaj pieski urzędują i one po prostu demolują mi ten trawnik. Gdzieś tam w tej tylnej części ogrodu, gdzie nikt nie chodzi, to ta trawa jest całkiem, całkiem. Natomiast tutaj mam do wyboru albo zrobić taką alejkę brukowaną z betonu. Nie wiem, ciągle się tutaj z tym biję, walczę, gdyby się udało w jakiś sposób naturalny, taką z kamieni, może, a myślę na razie nad tym. No, to tak to wygląda. Aha, no i oczywiście robię gigantyczne porządki w ogrodzie, bo tam już niektóre drzewa bardzo, bardzo zaczęły chorować. Stąd właśnie te wszystkie narzędzia są mi potrzebne. Będę przycinać, będę karczować. Właściwie cały ogród będzie teraz w remoncie, będę bardzo dużo prac tam wykonywała. Mam też ambitny plan, jeśli chodzi o lawendę, tam bardzo duże zmiany wprowadzić. Także myślę, że takich filmików mogłabym Wam zaproponować więcej, jeśli Was interesują. A Was zachęcam, róbcie ogrody na parapecie na początku. Koperek, szczypiorek, no róbcie z dziećmi na przykład. Dla dzieci jest to gigantyczna frajda patrzeć, jak coś rośnie. Będą porażki, trudno. To jest wpisane w nasze życie. Też trzeba umieć czasem sobie powiedzieć, że no nie wyszło mi, ale już jestem mądrzejszy, bo w przyszły rok będę wiedział, że żeby zrobić to tak czy siak. Ale chodzi o tą radość tworzenia. Bo powiem Wam jako ciekawostkę, że jak zaczęła się ta pandemia koronawirusa, stąd ta moja podpowiedź właśnie dla Was, może Was ten film zainspiruje i jakoś zajmiecie myśli w sposób ogrodniczy. Jak zaczęła się pandemia koronawirusa, to w popularnym dyskoncie, w którym, przyznaję, często robię zakupy, Zabrakło ziemi ogrodniczej. Potem papieru toaletowego, potem tych wszystkich kwestii związanych z mąką, ale najpierw nie było ziemi. Jakoś zniknęła momentalnie. Czyli wszyscy ludzie zaczęli się bawić w ogrodnictwo po prostu. Tak myślę, emeryci, żeby nie oszaleć. No bo znakomity sposób na odstresowanie, na relaks, na takie odwrócenie myśli. No, praca fizyczna jest absolutnie znakomitym zajęciem dla kogoś, kto na przykład cały dzień siedzi przy komputerze, to na przykład potem pójść do ogródka, nawet skopać troszeczkę, niedużo ogródka, to znakomicie wpływa na organizm, obniża ciśnienie, spala kalorie, no same zalety. To było na tyle mojej opowieści, mojego haulu ogrodniczego, ogrodowego. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli możecie się pochwalić Waszymi zdobyczami albo Waszymi planami ogrodniczymi, a może Was zainspirowałam, macie prośbę, pytanie, to dajcie znać. Wszystkiego pachnącego, zielonego, ogrodniczego i dużo, dużo zdrowia. Pa, pa!